Idę dżunglować.
Gdzie idziesz?
Chodź na smoka, Leon.
Dżunglować. U Trundla. Albo nie. Kiedy na to sobie pobije. Chociaż ulti, żeby miał.
Ten Trundle to ich wychodzi z tej ich dżungli?
Hejo!
Hejos, Sting.
Kogu biegnie do mnie. Awesome.
Nie.
Nie, nie, nie.
Zszedł.
Zobacz, korki tam.
Korki.
Zabijmy szybko.
O kurcze, ile ich tam jest?
O, giniemy. Wszyscy, ale zabiliśmy smoka.
Ale silence dostałem.
Kurwa.
1, 2. Wiem, że nic nie zrobię, ale biegnę.
Postoisz.
Ja mam już 200 armoru.
Yorick zaraz ginie.
Nie, to nie. A się w tanka robisz?
Tak.
Psuję ci golemem w dżungli.
Znaczy nie, tylko chciałem pod Thornmail Corkiego i kogoś odrodzić.
O, jak go trzasnę zaraz.
To mnie zarżnęli dwa razy.
Idę po kawu miecz.
Trzeba z levelem dogonić. I może z fragami. No, ding, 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 ding. Ta pani przelatuje.
Dobra, napadnij.
Kurwa.
No późno trochę tam. No ale to...
Żadnych stunów nie mamy.
Nie.
Teraz.
Ja mam przerzucanie. Prawie jak stun.
No i na mnie.
Odsuń się od nas, jak masz tak.
Do tyłu.
A nie, dobra.
Ja musiałem zginąć, żeby wam dać to.
Tak.
Do tyłu. Maty cofnij.
Dobra, wbijamy! No nie, już nie.
Ale kto?
No ja bym wbił z ulti.
O, ja to zginę. O.
Ale mi ścięło, o kurcze. Ale mi pościnało. Masakra.
Kurwa.
A nie, nie, kurwa, proszę cię.
Jak go zgridował.
Kurde. No chciałem tego zabić. Oj tam, oj tam.
O kurde, nie biją jeszcze.
Maty, weź strzel w tego koga.
Nie, nie, nie!
Ale nie tak, nie tak!
Ojejku.
O, Maty. Strzel w koga, no to biega cały w trzech.
Maty strzela. Ojejku.
To dobry strzał był. Ale debile, nie potrafiłem dobić tego teretu. Ja bym 0-4 oczywiście. Do tego, że zginął, też zginąłeś. Nie warto. Chyba że mu rampage przerywasz czy coś.
Albo freeze.
Ja pierdolę ten Corki.
No, jeden hit.
Dobra, ja idę po blue.
Ej no, bo ja na ulti biegam. Kogo?
A, teraz silensa dostałem.
Trundle tam siedzi.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Nie ma, kurwa.
No nie! No, dobra.
Zabrał najlepszego.
No właśnie, fajnie by tak było obronić topa.
Kupiłem wardy. Ja smoka postawić.
No tu. No nie!
Chin leży.
Stwierdziła, że mnie będzie gonić.
O kurde.
Jak nie gridują. Ja nie zgridowałem.
To jest dopiero 19 minuta.
No.
A ile killów?
Ja tak celować jednego creepa. A, ja mogę wyciągnąć jednego. Kogo najlepiej, nie?
Czy on spowalnia tym?
No. Co jest, panowie, chodź. Chodź.
Czekałem przede mną.
Jakby jeszcze ducha kogo to zajebiście. Dawaj tym duchem.
No właśnie mam.
Jeszcze nie mamy, on wybuchnie, czekajcie.
Ale tłucze duch.
Pierdalaj duchem.
Zestunowali mi ducha, rozumiesz?
<laughs>
Nie mam many.
O. Kurczę.
Jak celowo.
Zabijcie go.
Pierdolony internet. Nagle mi tak przycięło całkiem.
I już nie odcięło.
I już działa, tylko nie gra.
Czekaj.
Widzę, że żyje chyba.
No umarłeś.
Żyje, o. No, wiem, że padłem wcześniej.
Odrodziłeś.
A jak padłem?
Dlaczego obok siebie idziemy?
Nie.
<laughs>
A, dobrze wiedzieć.
O, cof, cof, cof.
Dobra, konekta muszę dać. No, dajcie surrender.
Dlaczego? Nie jest jeszcze tak źle.
<laughs> Wygramy to.
No i dla mnie jest.
No?
Każdy musi mieć jakiś taki
Jebany mecz.
Niedawno wysłałem maila.
mecz. Ja miałem Kennenem, Dacha miał Vladę.
No to była oferta.
No ale ja żebym lagów jego, to bym nawet raz nie padł.
Umowa o pracę. Już to. Nie wiem, może jakbym chodził, dorabiam sobie jakoś. Zależy i dostanę, czy etat, czy pół etatu. Czy etat, czy pół etatu.
No. Mama, mam wakacje.
Do poprawek się ucz.
Później gadam, jeżeli nie przyjmuję.
Flashing cloud. Ale mnie odpierdala ten klient teraz.
Ty, jakiego stuna on mi wrzucił? No trollololo.
No ci wrzucił ulti.
Jej. A to fajnie wyglądało.
Zrobić blue. Radę.
Trema się leje, ludzie, trema. Bardzo.
Brawo dla ciebie.
Wielkiego prawie zabiłem.
Co jesz? No.
Ja? Skąd wiesz, że jem?
<laughs> Bo słyszę. Mlaskasz.
Kartofelki z sosikiem i kotlecikiem.
Zaraz liściem.
A Bubu ma lagi. Buba nie ma.
Chyba właśnie wrócił.
Chwila, chwila. Rekonektuję.
Co to było? Cicho bądź.
Nie cichaj psa.
To kogo ma mieć jako duch? Tego wyrwę.
<laughs> Zrekonektowałem się, mam
Znowu się na czterech wbijesz.
Czterech.
4000 pingu.
Ba.
To co?
Tak. Wrócił się, a nie.
Ścina.
Bijamy się na nich, palar.
Laja sobie złóż sobie, będziesz ich slowował.
Każdy mecz z innej parafii widzę.
No znowu on ma ulti! Zabić go.
No jest! <laughs> Haha. Nie.
Ciubaka się tam mija. Ciubaka.
No ja pierdolę.
Alien, jeszcze trochę wytrzymaj, wytrzymaj. A ty masz jajo, o.
Nie mogę, kurwa.
Pięknie, nie wyzakpi. <laughs>
Ładnie zagrał.
Idź stąd.
Matys. Może być Leona.
Nie ma zero.
Ojej, nie, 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 nie. Matys.
Patrz, zabił się spierdolił.
No i
Top. Dobra, w
go gonią.
Bartek jak spierdala.
Ilu go tam goni?
I ktoś się flashnął.
Też słyszałem flesza.
Barona gdzieś tutaj.
Haha.
O.
O.
Creepy. Przerzuć. Ja.
Gdzieś siedzi. A, tam się.
Masz, masz. O! Kurczę. Postawi jakieś... Już nie powiem co i ucieka.
Stawia kloce na środku.
Gdzie Kog'Maw do nas?
Gdzie tu kogo?
Nie, Sebek zaraz ginie.
Cepkę zabija. Trzymaj sekundę jeszcze.
No co jest?
Dobijcie ich.
Aha. Weź.
No nie, nie dobijecie ich. Dobra.
A! Brawo.
Mamy. Tam gdzieś wlazł.
Ja muszę się oddać.
Tak się stanie.